Matka na przestrzeni wieków odgrywała znaczącą rolę, jeżeli chodzi o wychowanie swoich dzieci. Była ona tym bardziej widoczna, w im trudniejszej sytuacji znajdowała się nasza ojczyzna. Tak była m.in. podczas zaborów, II wojny światowej czy w okresie PRL-u.
W trakcie zaborów, gdy nasza ojczyzna była podzielona między Rosję, Prusy i Austrię, to właśnie matki odgrywały kluczową rolę w podtrzymywaniu polskiej tożsamości. W obliczu rusyfikacji i germanizacji uczyły swoje dzieci języka polskiego, polskiej historii i kultury, a także przekazywały miłość do ojczyzny oraz szacunek do symboli narodowych. Dzięki ich działaniom możliwe było podtrzymanie polskości wśród następnych pokoleń podczas długiego okresu niewoli.
W czasie II wojny światowej, w obliczu okupacji niemieckiej i sowieckiej, polskie matki często były zmuszone do ochrony swoich dzieci przed brutalnością wojny. Jednak mimo trudności, wiele z nich kontynuowało proces wychowywania swoich dzieci w duchu patriotycznym. Przekazywały swoim dzieciom wartości takie jak odwaga, determinacja i miłość do ojczyzny.
Podsumowując, matki odgrywały i odgrywają nadal kluczową rolę, jeżeli chodzi o kształtowanie się postaw patriotycznych u swoich dzieci, pozwalając im przy tym zrozumieć, co znaczy powiedzenie: jestem Polakiem i mam obowiązki polskie.
Drogie mamy, a szczególnie nasze mamy, w dniu waszego święta życzymy wam siły i wytrwałości w wypełnianiu waszego powołania. I choć nie zawsze współpracujemy, to pamiętajcie, że w kwestii patriotyzmu pozostajecie naszym najwyższym autorytetem.